O kurcze pieczony, był nowy update do Pixel Guna, ale nie sądziłem, że gra się aż tak mocno zmieni. Witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ja jestem oczywiście Flothar, to jest kanał Flothar Plus, mam nadzieję, że go subskrybujecie, jeżeli nie, no to zmieńcie to w tej chwili i możecie strzelić lajka, bo w sumie czemu nie? Czemu nie? Na dobry początek dnia, chociaż wy to widzicie o 13, u mnie jest to dobry początek dnia. Season over, jak widzicie Battle Pass dobity i mamy nowy sezon i jest to sezon egipski. Okej, event, w sumie nie sprawdzałem tutaj jeszcze. Zobaczymy tą zapowiedź tego sezonu. Witaj w sezonie egipskim. Oczywiście dostaniesz super nagrody standardowo. I co my tutaj mamy? Mamy takiego skina, Pyramid Guard. Tutaj mamy broń, która nawet powiem wam, ej, podoba mi się ta broń. No, wow, ładnie wygląda. Nie, pewnie jest totalnym uselessem ta broń, ale pod względem wyglądu naprawdę mi przypadła do gustu. Zobaczmy tą drugą broń. To też, nie, w sumie to takie mniej mi się podoba, jeżeli chodzi o wygląd. Tu mamy jakieś inne rzeczy. Sorry, że na przykład nie zajmuję się tym, że mamy jakiś pojazd, bo i tak to z tego nigdy nie będę korzystał. I tak to odbieram i wiecie, zapominam o tym kompletnie. Tutaj mamy kolejnego skina. W sumie te dwa skiny są do siebie dość podobne. Myślałem, że będą bardziej różnorodne. Myślałem, wiecie, że dostaniemy na przykład skina jakiegoś faraona albo coś w tym stylu. To jest moim zdaniem niewykorzystany potencjał. Tutaj mamy łopatę, mamy też coś takiego. Okej. Mamy tajemniczy obelisk, legendarna broń i to jest nasza mityczna broń. Także prezentuje się to w ten sposób. Tu są challenge. Pytanie do was, czy po prostu mam kupić tego Battle Pass? O kurde, ten. Chciałbym bardzo tego skina. No, ten skin mi się podoba. Ten skin, oj. Kusi mnie, kusi, ale możecie po prostu napisać, czy kupujemy, czy omijamy tego Battle Passa. Zobaczmy jeszcze, jakie są jeszcze inne rzeczy, ponieważ tutaj coś powinno być. Tutaj mamy wiadomości, okej, dzięki, dzięki. Powiem wam, że lobby się troszeczkę zmieniło, co pewnie już zauważyliście zresztą. Nowe sety. A, czyli tutaj są te rzeczy do odebrania. Weźmy to. Standardowo zagramy dzisiaj sobie pod VIP-a. W sumie, bo i tak tej broni nie dostanę, a według moich obliczeń powinienem dostać VIP-a, tak. Widzicie, jak ja dobrze już tą grę znam? I tutaj tak samo sobie zagramy pod... A chociaż nie, tutaj nie mogę pod nic grać, bo tak naprawdę to gierka decyduje, pod co gramy. I chyba dostanę 50 golda, dobrze? Tak, dobrze wyliczyłem. I jeszcze bym bardzo chciał sobie sprawdzić właśnie nowe eventy, nowe skrzynki. Czy to są rzeczywiście nowe skrzynki? Nie, to są te skrzynki, które widzieliśmy i one się kończą za 2 dni, więc za 2 dni będziemy mieli dopiero informację, co tam ciekawego zostało dodane z tego, co rozumiem, ale na pewno zagramy, wiecie, sobie jakiś meczyk, za chwilę coś tam poogarniamy, Battle Pass, ojejku, dawno nie miałem, w ogóle tutaj też są nagrody.
Zapomniałem o tym, że tutaj też są nagrody, ale czy dostajemy... W sumie co dostajemy za darmowego Battle Passa? Skrzynki, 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 skrzynki. O! Okej, łódkę i broń na samym końcu. Kurde, no jednak kuszą, kuszą, żeby wydać jak najwięcej tego. Traders Van, podobno w Traders Vanie są naprawdę dobre rzeczy, tak słyszałem. Ale tak patrząc na to, to jest broń na blisko, broń na blisko nie chcę. Snajperka, Ohuhu, laser critical damage poison. No dobra, kupuję ją, po prostu kupuję w ciemno. Wiem, tak nie powinienem robić, powinienem poczekać, powinniście napisać, jaką rzecz tutaj kupić i tak dalej, ale jak widzę snajperkę, chociaż patrząc na to, zobaczcie w ogóle na to. Jedna snajperka, druga, trzecia, bo to mam, prawda? Tak, mam tą snajperkę. Tutaj mamy czwartą, chociaż to jest rzadka. Dobra, zobaczymy. 67, 72, 8, mobility. Będę miał na pewno większą mobilność. Nie, mniejszą mobilność. O, bleeding, ośmiokrotny zoom, critical damage. Chyba troszeczkę źle zrobiłem. Recoil, stability, magic damage. Dobra, weźmiemy sobie stabilność, zwiększymy. Recoil i energy. W sumie myślałem, że coś ciekawszego będzie można tutaj zrobić, ale nie. Lecimy z testem snajperki nowej, mitycznej z tego eventu, tylko najpierw trzeba jajko jeszcze otworzyć. Powinna być nowa mapa. Właśnie, w każdym update'cie jest nowa mapa, więc trzeba będzie ją sprawdzić. Jest Scarab Temple i Tournament i Event Mode, Strong Point, Capture and Hold Strong Points. Ciekawe. Trzeba też będzie kiedyś to sprawdzić. Hardcore. O! O! One-on-one combat. Aha, czy to nie jest, że mniej obrażeń po prostu będzie zadawał, tylko że to jest jeden na jednego. Kurde, szkoda. Szkoda, szkoda, bo wiecie co? Jeszcze bym sobie sprawdził tego changeloga, przepraszam, nie tutaj. Czy mamy tutaj napisane free play, new competition system, precise matchmaking, new leaderboard, awesome rewards and more, Egyptian season, shiny reset, tak, Scarab Temple map, improvements, new lobby, settings tab rework, balance changes, dobra, czyli nic się chyba nie zmieniło, a przynajmniej wiecie, jeżeli coś się zmieniło, coś czego nie zauważyłem na pierwszy rzut oka, no to wrócimy sobie do tego w kolejnym odcinku i w kolejnym odcinku sobie to wszystko sprawdzimy. Teraz to są, wiecie, pierwsze wrażenia, update dopiero wyszedł, chociaż wy go widzicie chyba dzień po tym, tak, wydaje mi się, że dzień po tym. O, witam pana, cześć. Oj, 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 jest problem z tą snajperką. Widzicie to, jak wolno pomiędzy jednym pociskiem a drugim, znaczy jak dużo trzeba czekać pomiędzy jednym pociskiem a drugim, no nie podoba mi się to. Troszeczkę jednak mi się to nie podoba. Tu jest chyba jakieś zadanie. Chyba trzeba, nie wiem, strzelić kogoś po prostu stojąc na samym szczycie tego. Kurde, no zapowiada się naprawdę dobra snajperka, ale przez to, że mam tą animację taką, No to jest mały problem z nią. Chyba że tamte bronie też, wiecie, miały coś takiego, a ja na to wcześniej nie zwróciłem uwagi. Możliwe, że tak było, dobra. Drugi frag. Totalna chillera, nie śpieszymy się nigdzie, nie mam żadnych zadań do wykonania, więc nie muszę tego robić. Po prostu chcę się dzisiaj pobawić i pozwiedzać tą mapkę. Ona, wiecie, co mi przypomina? Teraz tak patrzę. Ona mi przypomina mapkę Rust. Tak, to jest mapa Rust z Modern Warfare 2. Jeszcze się upewnię. Wielkość jest taka sama. No, to jest mapa Rust z Modern Warfare 2. Nie wiem, czy ktokolwiek z was tutaj grał w tą grę, ale jeżeli graliście, to powinniście od razu znaleźć te różnice. No. Tutaj, tam było dużo takich rur i to też była taka mała mapka do właśnie do strzelania się typowo. I było dużo rur, a tutaj zamiast tych rur mamy takie inne rzeczy. Czekajcie, gdzie to jest? O właśnie, widzicie, mamy to. I można było właśnie tam wejść na górę. Już jak zobaczyłem tą mapę, tak się patrzę, że tam ludzie na górze są, mówię, kurde, wygląda jak Rust, ale mówię, nie, na pewno to nie jest Rust. Ale tak, to jest wariacja na temat Rusta. Oczywiście w innym klimacie jest to zrobione, bo tam jest taki pustynny klimat, taki troszeczkę postapokaliptyczny, chociaż nie do końca, taka, nie wiem, jakaś fabryka na pustyni, a tutaj mamy takie miasteczko egipskie, więc podobny jednocześnie klimat i kompletnie inny, więc fajnie, że udało mi się to znaleźć, takie nawiązanie. Ciekaw jestem, jak wyglądają po prostu inne mapy, te, które zostały dodane, czy na przykład one były czymś inspirowane, bo wydaje mi się, że w takim razie mogą być rzeczywiście inspirowane. Kurde, czy ja powinienem im się dać załatwić? Z jednej strony mógłbym im pomóc, ale ja też nie wiem, na czym to zadanie polega, <laughs> więc zostawmy tak, jak jest. Jeżeli kupię Battle Passa, to dołączę do tej rywalizacji i najszybszego robienia właśnie tych questów. Chociaż no, muszę przyznać, że ten skin naprawdę mi się podoba. Serio, to jest jeden z chyba niewielu skinów, które chciałbym mieć nie do kolekcji, tylko naprawdę mi przypadły do gustu. Dobra, pyk. Jeden strzał właśnie, bo ty truciznę dostajesz. Aha, czyli jeden strzał wystarczy. Okej, czyli zostawiliśmy tego gościa. Cyk. I tamtego powinniśmy załatwić. A nie załatwiliśmy go. Czemu? Siema. O kurde, to jest jakaś inna broń. Wydaje mi się, że tu jest jakieś zadanie załatw 10 przeciwników bez umierania, używając broni, którą się ładuje i jednocześnie musisz skacząc. No to są te zadania. Już człowiek zapomniał, ile to nerwów po prostu psuło, żeby zrobić takie jedno zadanie. No ale później nagroda była niby tego warta, nie? Że właśnie te skiny, chociaż mówię, te anime czy tam cartoon skiny, nie pamiętam jaki był poprzedni sezon.
Nie, cartoon był, tak, były te... Nie, był influencer. Był z influencerami, tam była taka postać z anime, dlatego mi się to pomyliło. No to spoko to. Znaczy, no, ten skin był taki średni, dlatego nie wziąłem w tym udziału. Ale mapa fajna, bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. Pewnie dołączę do map, które ostatnio tylko gram. W sumie zauważyłem, że ja tylko gram nowsze mapy. Nie gram starszych map już. Bo te nowsze są, wiecie, one są takie skondensowane, nie musisz nigdzie biegać, szukać przeciwnika, tylko od razu wszystko masz, respisz się i po prostu możesz sobie strzelać. Dobra, zobaczmy jeszcze może jakiś tryb albo coś tutaj innego. Minigames, ten nuda, rajdy, nuda, hardcore. Właśnie ten hardcore, chociaż hardcore to czasami czy one-on-one combat, player with most skill. Aha. Dobra, Scarab Temple. Two teams fight each for... A, czyli to jest Team Strike typowy. Dobra, czyli wzięli hardcora, upchnęli tutaj. Czemu to się nazywa hardcore? Teraz tak mnie to ciekawi. Czemu to się nazywa hardcore, jeżeli tutaj, wiecie, ja myślałem, że to będzie tryb, gdzie masz mało zdrowia i rzeczywiście jeden strzał potrafi cię załatwić. O, tournament. Następny turniej zaczyna się... Co jest? Shop open soon. The higher your place in the leaderboard, the more tournaments, czyli im będę miał wyższe miejsce, tym więcej punktów będę dostawał na koniec sezonu i będę dostawał jakby jakieś specjalne skrzynki. A mogę zobaczyć, co tu jest? A kurde. Leaderboard. Players in clan. Właśnie trzeba będzie zrobić czystkę w klanie. Możliwe, że po tym odcinku właśnie zrobię. No, czyli mamy jakieś nowe turnieje i nowy turniej zaczyna się za tyle minut. Szkoda, że nie mogę tego zobaczyć, bo nie ukrywam, zobaczyłbym, o co dokładnie chodzi w tych turniejach, bo wygląda to naprawdę ciekawie, ale no turniejami się zajmiemy w kolejnym odcinku, jeżeli będzie Battle Pass, to także będzie w kolejnym odcinku. I czy coś jeszcze pominąłem w tym update'cie? Chyba nie. Chyba wszystko to, co jest. Czekamy na nowe skrzynki, czekamy na nowy event specjalny, który się kończy za 21 godzin, więc miejmy nadzieję, że po prostu coś ciekawego się z tego wytworzy. A i chwila, czy mi założyło hełm? Naprawdę założyło, gdzie jest Store? Bartek Bloody. Za każdym razem zastanawiam się, jak ludzie mają na przykład swoje imię i kogoś nick. I czemu? W tym sensie nie masz własnego nicku, tylko musisz komuś zabierać, bo lubi... Nie, znaczy ja rozumiem, że to chyba lubisz, tak? Tą osobę. W tym wypadku Bladiego. Ale zawsze mnie to ciekawiło po prostu, jak to działa, że <laughs> na przykład sobie biorą niki jakiś tam, no tutaj z Bladim. Nie wiem, dla mnie to jest dziwne, może to tylko dla mnie. Ja wam dziękuję za uwagę, coś mi się tutaj zresetowało, ale widzimy się w kolejnym odcinku. Update'ik zapowiada się naprawdę przyjemnie, nie jest to nic rewolucyjnego, nic takiego, wiecie, szalonego, ale zapowiada się naprawdę spoko. Także dzięki za oglądanie jeszcze raz, do zobaczenia, cześć!